Cześć, cześć. Zanim zaczniemy film, to chciałbym tylko dodać, że już naprawdę niewiele nas dzieli od wbicia 1K subów. Dlatego jeśli tego nie robisz, to zostaw tego subika, będę ci bardzo wdzięczny. A teraz przejdźmy do filmu. Cześć, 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 witajcie w kolejnym odcinku z Alien Encounter i lecimy dalej z naszą tej przygodą. Chyba tu mamy iść, chociaż nie wiem, czy tu, czy tu, bo nie wiem skąd przyszedłem. <laughs> Wyglądają praktycznie tak samo te korytarze. Załóżmy, że tutaj. Cooling Systems. Tak, tutaj mieliśmy iść, to pamiętam. Tak, bo tutaj się przez przypadek sam zapuściłem pomiędzy odcinkami, bo po prostu chciałem jakiegoś fajnego screena do miniaturki zrobić i tutaj po prostu mi babka zaczęła to gadać, że no dotarłeś tutaj w ogóle fajnie, fajnie. Ej, dobra, co tu musimy zrobić teraz? Okej, Cooling Systems. Require Activation. Dobra, czekaj, obstawiam, że tu na dół musimy zejść, bo tu jest drabina, to już zauważyłem tu. Czy ja mam do tego zejść, czy mi się stanie krzywda? Nie, mogę tu wejść normalnie i pływać tu. A, rozumiem, rozumiem. Czyli coś tu pod wodą będziemy musieli aktywować. Okej, tylko pytanie gdzie i jak to wygląda. Dobrze, że tutaj mamy z tymi bąbelkami. No, serio tutaj nie działa to, że jak się na shifcie stoi, to to nie bije? Czy chyba raz działa, raz nie, już nie wiem. Ale spokojnie, bo się utopić bym nie chciał tutaj. Niech mi się powietrze odnowi. Na spokojnie, dobra. I szukamy tutaj. Jeszcze nie wiem czego, ale szukamy. Mam problem, bo nie wiem czego ja mam tutaj poszukać. Czekajcie. Wiecie, spory problem tutaj mam, bo nie wiem, co ja mam tu dokładnie zrobić, no bo muszę jakby coś tam reaktywować, żeby Żeby tam móc tamto łączyć, nie? Ej, bo tutaj w ogóle te robociki są. One nawet pod wodą mnie atakują. Cholery jedne. Czekajcie, bo nie wiem. Może ja nie mam niczego szukać w tej wodzie. Czekajcie, wyjdę z tego. Słyszę gdzieś te... No właśnie, tu nie przejdę teraz. Co ja mam tu aktywować? No coś pod tą wodą na pewno to jest. Tylko pytanie, gdzie i jak to ewentualnie wygląda? Ja mam kolejnego koleżkę, tylko muszę wypłynąć, żebym się nie utopił. O, tu jest. Okej, ja coś z nim już zrobiłem. Dobra, czyli czegoś takiego muszę szukać. Dobra. To już mniej więcej wiem. Kurde, to się mega słabo wyróżnia na tle jakichś innych rzeczy tutaj. Więc to może być trochę ciężkie. No czemu mnie to bije, jak ja wchodzę w to jakby na shifcie? To jest dziwne. No czekajcie, no bo to jedno znalazłem i to jest... To jest to, ja to chyba aktywowałem. Bardziej, że teraz nic z tym nie mogę zrobić.
I to jeden z czterech był w ogóle. Więc ja jeszcze mam gdzieś tutaj trzy znaleźć. O, czekajcie, czy to nie jest kolejny? Bo to tak wygląda, nie, to takie po prostu sobie coś jest tutaj. O nie. Kurde, no zaraz zginę, nie? Nie wiem, mogli zrobić to, że się bardziej jakoś wyróżnia to. No to jest to, co już znalazłem. Czekaj, no. Nie wiem, może już teraz zadziała, jak to aktywowałem, chociaż wątpię, no mi tam pokazywało 1 na 4, nie? No dobra, sprawdzę, sprawdzę, bo może jakby tylko to jedno tu było. A ja tutaj jakoś tak szukam niepotrzebnie jakichś innych. No nie, no zresztą to jest, że Power Inventors, więc jakby więcej niż jeden jakby trzeba. No nie. Kto to wymyślił, że to takie słabo widoczne będzie? Halo. Wszystko fajnie, fajnie się tu nawet pływa, o ile się nie utopię. Bo ładnie wyglądają te odbicia na wodzie i same efekty pod wodą na tym. Ale no bez przesady. Ja już bym chciał dalej przejść. Coś zrobić. No to jest ten, którego ogarnąłem. Cały czas przy nim się kręcę. No to wątpię, że to są jakieś rzeczy, to są po prostu jakieś dla ozdoby. No czekaj, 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 czekaj. Jest! Aha, to jest takie coś. Okej, dobra, wiem. Dobra, dobra, już wiem, jak to wygląda. To jest taki mały ekranik na czymś. Czyli to jest taki trochę find the button, ale pod wodą i na innych teksturach. No to nieźle. Muszę takiego czegoś szukać. O, jest! Dobra, jeszcze jeden. O nie, utopię się. <laughs> Dobra, nieważne. Dobra, mam nadzieję, że... Ty, tu mnie dało dopiero? Halo, gdzie ja jestem? Nie, czekaj, bo ja mam wrażenie, że się cofam. W ogóle went jest jakimś, którym chyba nawet nie szedłem. Co mnie bije? Aha! Ja go nie widziałem w ogóle. Czekajcie, bo ja tutaj... Okej, jest tutaj, czekajcie, bo ja się zgubiłem. Tędy?
Bo mnie dało w jakimś miejscu totalnie, no, innym. Mam nadzieję, że mi jakby zapamiętało, że tam znalazłem. Nie, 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 ja się teraz totalnie cofnąłem. Kurde, to wszystko przez to, że te korytarze takie podobne są do siebie. Dobra, tutaj, tak. Tędy. I tu. Nie no, trochę daleko mnie wywaliło. Nie, tędy nie przejdę, czyli tutaj. Chyba. Tak? Nie no, gdzie ja... Nie no, całkowicie się żem zgubił. No nie. No nie, no powinno dać checkpointa przy tym miejscu tam. Co za syf. Nie no, nie no, tędy nie przejdę, jakbym bardzo chciał. Tędy to się w ogóle cofnę chyba przecież. Zresztą już tędy szedłem przed chwilą. Tu jest ten vent. Nie no, tu się cofam całkiem. Chyba. Jak ja nienawidzę takiego czegoś. Zaraz na tym. Zaraz na spektatorze poszukam sobie tego miejsca i ustawię tam sam sobie spawn pointa. No to jest przesada, że wywala gdzieś tak daleko i nie wiadomo, gdzie to iść. Tutaj to było, czy gdzie? Nie no, nie tutaj, ja w kółko chodzę, chociaż czekaj. Może tędy jednak? Operation Systems? Tu może? Nie no, bo to się wtedy tu cofam. Tu? No, też nie chyba. Czekaj, co jest tutaj? Storage, no to nie, nie tutaj. Dobra. Dosyć tego. Spectator i tyle. I szukam tego miejsca, bo wieki mi to zajmie. Wiem, trochę oszukiwania. Mam nadzieję, że nie aktywuję czegoś przedwcześnie. Czy to jest to? To wielkie? Nie, to nie jest to. Aj, kurde, no.
Gdzie to jest? Jest tak pokręcone cholerstwo. Nie, no nie, to jest to, gdzie byłem. Muszę to pomieszczenie z tą wodą jakby znaleźć. To jest to? Nie, to nie jest to. To? Też nie. No, patrzcie, jak ja nie mogę tego znaleźć, nawet na spektatorze, to gdzie ja bym miał to znaleźć tak normalnie chodząc po tym i błądząc? Gdzie to jest w ogóle? Tu? Nie, to jest w ogóle coś innego jeszcze. No nie mogę, nie. A to wszystko przez to? Czy to jest to? Tak, to jest to. Boż. Dobra. Adventure i spawn point. Ustawiłem? Nie wiem, czekajcie, bo to jest bedrock. Spawn point marcelik.pl. Nie wiem, czy tego spawn pointa tu ustawiłem, tak szczerze. Bo nie dostaję żadnego powiadomienia o tym. Tam tak. Marcelik.pl. Tam po prostu tyldy, żeby było, że w tym miejscu, gdzie stoję. Dobra, załóżmy, że ustawiłem tego spawn pointa, bo nie wiem do końca, jak działa po prostu Bedrock Edition, jeżeli chodzi o to. On mi żadnych powiadomień nie dał. Dobra, muszę znaleźć jeszcze jedno, o ile mi ich nie zresetowało. Nie, nie zresetowało, dobrze. O właśnie. O, jest. Dobra, tutaj tak jest proste do znalezienia, jak się wie, tak jakby co trzeba szukać.
Great job.
Nie top się.
Should be able to vent the fans now to redirect power.
Dobra, świetnie. Teraz mogę w końcu to kliknąć. Świetnie. O nie.
Right, I can see the fan speed dropping now. You should be able to climb up onto deck 2. Don't fall.
No dobra.
Okej. Turbine shaft. Okej, no mam nadzieję, że... Dobra, ja dla pewności... Chociaż dobra, jeżeli zadziałało, to będę miał spawn pointa najwcześniej właśnie tam. Już nie kombinować, bo jeszcze rozwalę tą mapkę i dopiero będzie... A okej, muszę uważać, żeby tam nie spaść. A jak ja mam się tam... To ja mam tędy przejść? Chyba tak. Dobra. Teraz tutaj. Chodzimy. Okej, czyli taki parkour. Ojeju, dawno nie robiłem parkourów. A tym bardziej nigdy nie robiłem na Bedrocku parkourów. To może być ciekawie. A nie mogę tu wejść. Vent Systems. A to ja muszę po prostu wyżej iść. Tutaj widzę, że jest ścieżka jakby wyżej i tak zrobiona. Dobra. Oj. Dobrze. Okej, jesteśmy coraz wyżej. I teraz dobre pytanie, gdzie ja mam... To ja bym tu musiał na tą drabinę jakoś najlepiej. O właśnie. Dobra.
You didn't fall. <laughs>
No nie spadłem, no.
The signal is getting strong now, so you're getting very close.
Oj. Oj.
Keep going.
Duży, niefajny gościu. A ja mam ostatni pocisk w tym. No i Adult Alien mnie zarąbał. O ty. Dobra, padł. Dobra, ale dało mi tutaj checkpointa, to dobrze. Dobra, wyłaźcie. Dobra, padli. Szkoda, że nie mogę tego jakoś przeładować, jak na przykład tylko dwa naboje, nie? W sensie no niby mogę, bo po prostu, że se strzelę gdzieś i nawet no nie trafiłem, ale mi się wtedy przeładuje. Dobra. Okej. Co tutaj mamy?
They were doing tests on those things in here. Be careful. There's still some live ones in containment.
Okej.
Why did they have to bring them back to the station? Fleet Command advised against it, but they didn't listen.
Oj.
Po prostu rozprawimy się z nimi tak. Oho, tu coś jest i to pewnie na mnie wyjdzie. Zaraz wyskoczy coś. O, tu jest ich więcej w ogóle jeszcze, ty. Siema. One sobie po prostu tutaj są. Ja mam tutaj coś z nimi zrobić, czy nie? No tutaj nie widzę za bardzo opcji. Nie wiem, może ja muszę gdzieś tutaj coś kliknąć. Ja nie widzę nic takiego. Dobra, wyjdę stąd, bo tutaj i tak miałem jakieś przejście dalej. Chyba że tu coś... ID card, ID card. Dobra. Okej. Okej, mamy tutaj jakieś kolejną... Okej, cargo base. Dobra.
You made it to cargo. Go down the elevator and let's get out of here.
Dobra. Do windy. Już nie będę się zatrzymywał na każdych tych. ID card. Okej. Czy to koniec? Czy coś się jeszcze wydarzy? A nie, po prostu zjechałem sobie, to nieważne.
Detecting a huge biosignature in here. Keep your eyes open. Use your scanner and be careful.
Okej. No może być niefajnie tutaj. O, troszkę tych koleżków. Czy mam wrażenie, że coś wielkiego tutaj zaraz będzie na mnie czekało. Pełno tych w ogóle. A ja to mogę niszczyć, zanim one się wyklują z tego. Ej, fajnie, że teraz się dowiedziałem o tym. Ja mogę te jajka ich niszczyć. Oj, to jest znowu duży. A ja mogę go jakoś tak sprytnie zaatakować? Czekajcie, mogę go... O, one dwóch, mogę ich przez to strzelać? No tak nie bardzo, bo dziwnego hitboxa to te strzały mają.
O kurwa. Przepraszam. Właśnie mogę te dżadża niszczyć tym? Nie, ja je rozbudzam tym. A nie. Tak, mogę je rozwalać, zanim oni z tego wyskoczą. To całkiem spoko. W sumie. Nie powiem. O, zarąbiście. Tylko dobra, bo tu duży jest. Pozbądźmy się go. Pięknie. Dobra, czekajcie, te dwa wystrzelę, żeby było przeładowane. Dobra. Nie, tu nie mogę. Właśnie, bo ja mam czegoś jakby szukać tym skanerem chyba. Bo ja go w ogóle nie używałem wcześniej do tej pory. Bo ja nie wiedziałem właśnie, czy on coś robi kompletnie. Mhm. Ja to rozwaliłem. Tutaj się duży koleżka kręci. Ale na razie mu tam nic nie zrobię. O nie! Nie zdążyłem. No dobra, trudno. Tutaj też nie zdążyłem.
Whoa! This reading is off the charts. My scanners are going crazy.
Okej, okej. O, tu jest drabinka, czyli mogę na te kontenery se wejść. Nie wiem, co mi to da, ale może mi dać to, że mogę ich z góry załatwić. No dawaj, dawaj. Ładuj się. Widzę tu wenta chyba na dole. I pewnie mam do niego... Oj. Oj. Niedobrze. O nie.
It's the queen the scientists brought back.
O kurde.
She broke out of containment and vanished from our sensors.
Nie gadaj.
She's grown huge and must be the reason for the infestation. You're going to need some heavy firepower to deal any damage.
Coś tam jej robię tym. Tylko to chwilę potrwa. A, to są beczki, w które mogę strzelać, tak jakby. O, że jak ona se tu idzie, to ja w to strzelam i to ją uderzam mocno. Dobrze, rozumiem. Jeszcze tu mogę. Cyk. Kumam, kumam, jaki tu jest sposób na walkę z nią. Co ona zrobiła?
Oj. Dobra, idzie, idzie. Podejdź tu bliżej. Dobrze. Teraz tutaj. Cyk. No, dobrze idzie. Okej, wypluła kolejnych małych koleżków. Dobrze, oni na szczęście nie są jakimś wielkim problemem. Okej, tu mamy jeszcze beczkę. Tylko muszę ją tutaj zwabić jakoś. No trochę nie wyszło, bo tak w kąt to ciężko byłoby ją zwabić, ale tutaj mamy beczkę. Co ona by musiała tędy przejść. No chodź. O! A ty co tu robisz? No, kolejne małe wypluwa. Oj, nie. Dobra, dostała. Hej, fajne, powiem wam szczerze. Boss fajcik. Dobra, mogę w nią tak po prostu też trochę postrzelać, bo coś tam jej robię tym. Bo ciężko, żeby właśnie już z jakichś beczek dostała, bo tu chyba się nie odnawiają. No. Te małe trochę wkurzają, bo ja chcę w nią nawalać, a one mi tu co chwilę przeszkadzają. No rozumiem, taki jest ich cel tutaj. Że mają przeszkadzać. Dobra, gdzie ona jest? Tu jest. Nie no, powiem wam szczerze, że całkiem fajny boss fajcik. Czekaj, ja teraz jej coś robię? Nie, teraz jej chyba nic nie robię. Takie mam wrażenie. Musiałbym ją gdzieś zapędzić. Bo ja jej robiłem coś przez chwilę tym, ale teraz chyba nie bardzo. A nie, robię jej. Dobra. No nieważne. To załatwimy ją w taki sposób. Trochę dłużej, ale już po prostu nie widzę żadnych beczek, których bym mógł użyć. No okej, już ma bardzo mało życia. Jeszcze chwila.
Dobra, padła.
You killed the queen. I really thought you weren't going to make it.
Dobrze, udało się.
Let's get out of here. I'm in the shuttle on the other side of the cargo crates. I'll open the tunnel hatch so you can get through.
Okej, coś nam otworzysz. I czekajcie, to może być koniec mapeczki tak naprawdę. O ile dobrze rozumiem. Bo co ja mam? Bo ja tutaj w ogóle mogę po tych wentach łozić. Czy ja mam tędy właśnie iść? Bardzo prawdopodobne. No, czyli to koniec. Kurde, fajna mapeczka. Fajna. Czekaj, coś się tu jeszcze wydarzy? Czy to już tak koniec? Koniec? Nie, to koniec. No, słuchajcie, no to dziękuję wam za oglądanie. Mapeczka fajna. Jak chcecie sobie zagrać, to ona jest dostępna do pobrania za darmo w tym rynku Minecrafta Bedrocka, tylko no niestety trzeba mieć kartę rtx, żeby w nią zagrać. Chyba że dałoby się jakoś ją pobrać i nie wiem, i bez tych, nazwijmy to, shaderów w nią grać, to nie wiem. Ale co? Mam nadzieję, że wam się spodobało. Dwa odcinki wyszły jakby z tej mapki, więc fajnie. No i co? Trzymajcie się i cześć, widzimy się w następnych. Hej, hej!